Gotowe projekty domów posiadają bardzo wiele zalet, których na co dzień nawet nie spostrzegamy. Czasem zarzuca im się pewną szablonowość, ale wystarczy spojrzeć na to z trochę innej strony, by okazało się, że ma to również bardzo wiele konkretnych zalet. Wymienimy tutaj tylko kilka najważniejszych. Jedna z głównych zalet jest widoczna dosłownie na pierwszy rzut oka, chociaż niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę. Wszystkim wydaje się oczywiste, że można obejrzeć wizualizację i elewację domu przed jego zakupem. Jednak w przypadku projektu indywidualnego na zamówienie nie jest to takie oczywiste, przynajmniej na początku procesu projektowego. Klikając kolejne projekty na stronie Extradomu w poszukiwaniu tego jednego idealnego, który nas zachwyci, możemy podziwiać efekty pracy całego grona grafików. Wiele pracowni inwestuje tysiące złotych w wizualizację każdego nowego domu. Dzięki temu nie kupujemy przysłowiowego kota w worku. Ułatwia to też wybór odpowiadającej nam kolorystyki i wykończenia domu. W przypadku projektu indywidualnego robionego na zamówienie musielibyśmy za takie wizualizacje zapłacić i to nie mało. Trzeba też pamiętać, że wizualizacje mogą powstać dopiero po przygotowaniu choćby koncepcji projektu. Domy gotowe są zoptymalizowane tak, by zaspokajać potrzeby typowej rodziny, zwykle dwa plus dwa. Oznacza to, że składają się z salonu, sypialni lub gabinetów, kuchni, łazienek i toalet, kotłowni i garażu, które można zaaranżować na ograniczoną ilość sposobów. Sprawia to, że mogą wydawać się nieco powtarzalne. Z drugiej strony powoduje, że układ wnętrza domu jest przemyślany, wypróbowany i dopasowany do typowych potrzeb mieszkańców, bez niepotrzebnych pomieszczeń i przestrzeni, które nie będą wykorzystywane na co dzień. Zdarza się, że kolejne wersje projektów powstają w odpowiedzi na zapotrzebowania klientów. Projekty gotowe mają często bardzo wiele wariantów, niektóre nawet pięćdziesiąt. Na przykład jeśli na działce, którą posiadamy, można wybudować tylko niższy lub węższy dom albo o innym kształcie pokrycia dachu, warto sprawdzić, czy interesujący nas projekt nie ma już gotowego wariantu odpowiadającego tym wymaganiom. Podejmując decyzję o budowie domu na podstawie projektu domu gotowego, możemy być niemal pewni, że ktoś wybudował ten dom już przed nami. Rekordzistę w ofercie Extradomu wybudowano już ponad pięćset razy. Projektów, które wybudowano pięćdziesiąt razy i więcej, jest niemal sto pięćdziesiąt. Wszystko to sprawia, że w sieci często można znaleźć blog lub filmy pokazujące budowę naszego wymarzonego domu i opinie o jego użytkowaniu. Zatem jeśli nawet w projekcie z początku były jakieś niedociągnięcia konstrukcyjne powodujące kłopoty na placu budowy, zostały one już wychwycone, przekazane projektantom i poprawione. W przypadku projektu indywidualnego inwestor każdorazowo jest pionierem i sam ma okazję popełnić wszystkie ewentualne błędy. Świetnym miejscem, by zapoznać się z relacjami z placu budowy i opiniami innych inwestorów, jest na przykład grupa na Facebooku Buduję mój Extradom, skupiająca obecnie kilkadziesiąt tysięcy użytkowników. Jest to szczególnie ważne przy planowaniu i aranżacji wnętrz, czyli w znacznej mierze organizowaniu przyszłego życia mieszkańców. Tylko nieliczne grono ludzi potrafi sobie dość dokładnie wyobrazić trójwymiarowe wnętrze na podstawie zwykłych, płaskich rysunków.
Jeszcze mniej osób jest w stanie takie wnętrze umeblować i wyposażyć w swojej wyobraźni. Dlatego tak cenne są wizualizacje wnętrz i zdjęcia umieszczane przy poszczególnych projektach domów przez projektantów i użytkowników. Pozwala to zorientować się, jak wygląda interesujący nas dom od środka, jak duże są pomieszczenia i znakomicie ułatwia nam podjęcie własnej decyzji o tym, czy takie wnętrze nam odpowiada, a jeśli tak, to jak chcielibyśmy je urządzić. Być może gotowym projektom domów brak nieco indywidualizmu czy wyjątkowości. Oferują za to komfort budowania w oparciu o doświadczenie i praktyczne rady innych użytkowników. Pozwala to ustrzec się drobnych, ale czasem dokuczliwych błędów, które mogłyby potem latami odbijać się na kosztach eksploatacji domu i komforcie życia jego mieszkańców.